Miłość od wieków czyni cuda. Leczy serca, daje sens życia lub go odbiera, pozbawia wzroku lub otwiera nowe ścieżki. U każdego jest to różne. U Oksany i Fiodora nastąpiło olśnienie. Zostali pochłonięci falą i zrozumieli, że ich przeznaczeniem jest bycie razem do końca życia. Pewnie od razu mogliby się pobrać, ale nie wierzyli w swoje szczęście. Nie może być, żeby od pierwszego wejrzenia tak im odbiło. Dla przyzwoitości odkładali to i dopiero po pół roku związali się węzłem małżeńskim. Skromnie, bez wielkiej uroczystości, ale w sukni ślubnej i w gronie nielicznych gości w budżetowej kawiarni. Rodzice i otoczenie straszyli, że miłość szybko przeminie. Trzeba się przyglądać, zastanawiać. Oni na przekór wszystkim udowodnili, że zdarzają się takie przypadki, gdy od pierwszego wejrzenia wiadomo, że dwie połówki się odnalazły. Nikomu to nie przeszkadza. Jeśli wszystko dobrze, to świetnie, niech młodzi budują rodzinę i cieszą się życiem. Rodzicom nic nie pozostało, jak zaakceptować decyzję młodych i ich wesprzeć. Teściowa zaoferowała aktywniejsze wsparcie, nie do końca z radością, ale udostępniła im pokój w swoim mieszkaniu. I tu Oksana zaczęła mieć pierwsze wątpliwości, czy to był dobry pomysł. Ale Wasiliewna okazała się kobietą surową, zazdrosną o to, że synowa korzysta ze wszystkich dobrodziejstw jej mieszkania. I wtrącała się do młodych z radami. Dziewczyna rozumiała, że lepiej byłoby poczekać, aż uzbierają na swoje mieszkanie albo w najgorszym wypadku coś wynająć, żeby nikomu nie przeszkadzać. Ale było u nich coś jeszcze, co pośpieszało z tą decyzją. Miłość nie była głównym powodem szybkiego ślubu. Nie nadszedł jeszcze czas, by poinformować rodziców, że wkrótce obdarują ich wnukiem. Myślała, że to przez nieplanowaną ciążę. Teściowa niechętnie patrzyła na syna i synową, gdy ci pierwsi poinformowali ją o ciąży Oksany. Nie wytrzymam z nimi. Niech najpierw pożyją dla siebie. Sami są jeszcze dziećmi. Zdecydowali się wziąć na siebie ten ciężar. Teściowa nawet sugerowała, że może lepiej byłoby przerwać ciążę i urodzić później. Ale młodzi nie zamierzali rezygnować z dziecka. Rodzice Oksany przyjęli to spokojniej, choć również uważali, że to za wcześnie. Ich córka ma zaledwie dwadzieścia dwa lata i właśnie znalazła dobrą pracę. Całą swoją karierę zepsuje. Ale nie robili dzieciom wyrzutów. I po dziewięciu miesiącach u Oksany i Fiodora urodziła się córeczka. Teściowa od razu oświadczyła, że ona pracuje, więc niech im nawet nie przyjdzie do głowy obciążać ją opieką nad dzieckiem. Sami je spłodzili, sami niech się nim zajmują, ona nie ma z tym nic wspólnego. I dotrzymała słowa. Z wnuczką w niczym nie pomagała.
Uważała, że i tak daje im wystarczająco dużo. Mieszkają w jej domu, nie płacą za czynsz. Oksana nie kłóciła się ze swekrową, ale relacje były napięte. Ale Wasiliewnę irytowało, że synowa siedzi w domu sama i może włazić tam, gdzie nie powinna. I robi za mało, mieszkanie nie błyszczy i dziecko płacze. A w ogóle sam fakt, że muszą się dzielić mieszkaniem, coraz bardziej jej się nie podobał. Oksana widziała niezadowolenie teściowej i nie chciała u niej dłużej mieszkać. Mówiła mężowi, że czuje się tam niekomfortowo i proponowała wynajęcie własnego mieszkania. Ale Fiodor rozważał, żeby jednak kupić własne mieszkanie. Popatrz, ty wyjdziesz do pracy i nam wystarczy. Żeby żyć jak teraz i jeszcze spłacać kredyt hipoteczny, wyliczył. I młodzi zdecydowali się wziąć kredyt hipoteczny. Rodzice Oksany mówili, że są gotowi wziąć udział w tym procesie. I mąż powiedział, że porozmawia ze swoją matką. W ten sposób wspólnymi siłami zebrali na pierwszy wkład, połowę kwoty na zakup mieszkania dali teść i teściowa, a drugą połowę mąż ze swekrową. Dla Oksany było zaskoczeniem, że mąż miał jakieś oszczędności. Tematu pieniędzy nie poruszali, ponieście z góry postanowili tego nie ruszać. Zadawanie pytań o wysokość wynagrodzenia uważano za niestosowne, bo wyglądałoby to, jakby interesowały ich tylko pieniądze, a nie sama osoba. A przecież między nimi była prawdziwa miłość. W efekcie Fiodor nawet po ślubie nie informował, ile zarabia. Ale fakt, że mógł wziąć udział w zakupie mieszkania, bardzo go cieszył. W ten sposób w momencie, gdy córka poszła do przedszkola, a żona wróciła do pracy, młoda rodzina kupiła mieszkanie na kredyt. Wydawało się, że teraz nie będą już mieć żadnych problemów i życie będzie lepsze. Ale wyszło odwrotnie. Nowe mieszkanie okazało się początkiem końca. Małżonkowie myśleli, że wszystko przewidzieli i będzie im wystarczać na życie. Ale pojawiły się nieprzewidziane problemy i zaczęło brakować pieniędzy. Do tego czasu romantyka już przeminęła. O dawnej miłości nie wspominali. Pogrążyli się w codziennych sprawach, ale na razie jeszcze nie żałowali, że mieszkają razem. Wszystkim było wygodnie. Była jakaś stabilizacja i nie gorzej niż u innych. Oksana zauważała, że coraz mniej rozmawiają z mężem. Ale łączyła to z tym, że mają dziecko i dużo obowiązków. Nie zwracała uwagi, gdy Fiodor odmawiał pójścia z nimi na spacer. Albo czasem chodził z przyjaciółmi do baru. Mąż potrzebował odpoczynku i ona to rozumiała. Choć sama też była zmęczona, ale przecież jest kobietą. Na kim, jak nie na niej, ma spoczywać dbanie o domowe ciepło. Jednak stopniowo małżonkowie stawali się coraz bardziej niezależni od siebie.
Mąż miał swoje zainteresowania, a żona dom. Oprócz pracy, gdzie zarabiała mniej niż mąż, musiała się zajmować córką i prowadzeniem domu. Mąż słusznie uważał, że skoro on przynosi do domu więcej pieniędzy niż żona, to na nim spoczywa mniejsza odpowiedzialność. I swekrowa jeszcze to podgrzewała. Za każdym razem, gdy przychodziła, zaczynała opowiadać o roli kobiety w rodzinie. Że mężczyzn trzeba chronić. A jej syn to dobry głowa rodziny, główny żywiciel. Jego trzeba szczególnie chronić i nie obarczać domowymi obowiązkami. Najwyraźniej mąż też słuchał się matki, dlatego coraz bardziej odsuwał się od obowiązków domowych. Ale Oksana się nie skarżyła. Radziła sobie i dobrze. Jednak adaptacja córki w przedszkolu przebiegała z trudnościami. Mała ciągle chorowała i mama musiała brać zwolnienia lekarskie. W pracy na to patrzono bez entuzjazmu. Niestety, młodej kobiecie nie poszczęściło się z zespołem współpracowników i na jej urlop macierzyński koledzy zareagowali negatywnie, czekali, aż wróci, żeby pozbyć się dużego obciążenia pracą. Dyrektor był skąpcem i na zastępstwa zatrudniał nieprofesjonalistów, którym płacił mało. Stąd była ciągła rotacja. Dopiero ktoś się czegoś nauczy, a już się zwalnia i wszystko od nowa. Oczywiście wszyscy chcieliby, żeby pracował stały pracownik. Kiedy Oksana wróciła, stało się jeszcze gorzej. Była na zwolnieniach lekarskich częściej niż w pracy. Oczywiście nikogo na jej miejsce nie zatrudniano. A na czas jej nieobecności nakładanie się zleceń na innych. Oni się poskarżyli albo sam dyrektor zrozumiał, że to nie w porządku. Ale zaprosił Oksanę do gabinetu i poprosił, żeby napisała podanie o zwolnienie z własnej woli. Młoda kobieta nie miała wyboru. Mogłaby bronić swoich praw, ale wszystko obróciłoby się przeciwko niej. Zwolniliby ją z wymyślonych powodów. Pretekstów można było znaleźć bez liku. Błędy w pracy popełniają wszyscy i na tej podstawie można by spokojnie zwolnić każdego. A do wszystkich zmartwień doszłaby jeszcze brzydka adnotacja w aktach. Oczywiście Oksana wolała załatwić sprawę polubownie i odejść z niczym. Mąż tego nie zrozumiał i doszło do pierwszej poważnej kłótni. Fiodor wpadł w panikę, ponieważ teraz będzie im trudno spłacać hipotekę. Nalegał, aby żona natychmiast zaczęła szukać nowej pracy. A żona wcale nie zamierzała bezczynnie siedzieć, ale znalezienie pracy nie było takie proste. Szukała w swoim zawodzie i nie chciała iść byle gdzie. Pozostawał też nierozwiązany problem z dzieckiem. Córka od czasu do czasu chorowała i mama musiała odkładać poszukiwania na lepsze czasy. Życie w takim stanie było trudne. Jedna pensja męża nie wystarczała, hipoteka pochłaniała bardzo dużo.
Brak ograniczeń w zwykłych wydatkach wściekał go. Okresowo wybuchał na żonie, a córkę omijał, aby i jej nie dostało się po drodze. Mimo wszystko rozumiał, że zachowuje się niezbyt dobrze i starał się panować nad sobą. Ale dalsze wspólne życie nie sprawiało już radości obojgu małżonkom. Żona martwiła się, że jej nie wychodzi z pracą i bała się o coś poprosić męża. A mąż zmęczony pracą wracał do domu zły i uważał, że żona powinna bardziej się starać, aby ustabilizować sytuację w rodzinie. Fiodorowi zabrakło sił na celową rozmowę w domu. Wolał spędzać wolny czas w towarzystwie piwa. Najpierw pił od czasu do czasu, a potem to już weszło w nawyk. Regularnie dwie butelki piwa każdego wieczoru i całkowite pogrążenie w internecie lub telewizji. Ta rutyna trwała następne pół roku. Wszystko toczyło się według tego samego scenariusza. Żona siedziała w domu, opiekowała się córką, sprzątała i gotowała i cierpliwie czekała, aż mąż podrzuci pieniądze, żeby coś kupić. Oksanie nic szczególnego nie było potrzebne, tylko najpotrzebniejsze rzeczy, ale mąż odbierał to jako wyłudzanie. Ty tylko bawisz się z córką, a ja muszę być sponsorem, denerwował się. Mąż niezmiennie wypełniał swoje funkcje. Cały dzień pracował dla dobra rodziny, a w domu kładł się z piwem na kanapie, włączał telewizor i przełączał kanały, jednocześnie grzebiąc w telefonie. Oksanę można powiedzieć, że widywała go z daleka. Nie można było podejść do męża, bo inaczej oderwałby się od odpoczynku i urządził awanturę. I żona starała się go nie drażnić. Uznała, że lepiej tak, niż kłócić się. Z tym można by się jakoś pogodzić, ale to, że ojciec przestał interesować się córką, smuciło Oksanę. Ona też chciała się oderwać, bo przecież cały dzień bawiła się z małą. Ale tata nawet do niej nie podchodził. Teraz każdy żył sam dla siebie. Jedno słowo, że razem. Nigdzie całą rodziną nie chodzili. Jeśli żona próbowała gdzieś wyciągnąć męża, to ten mówił, że nie ma pieniędzy. W końcu spokojne życie dobiegło końca. Oksanie taki tryb życia nie odpowiadał i próbowała rozmawiać o tym z mężem. Ale zamiast konstruktywnego dialogu wybuchały kłótnie. Ale i bez rozmów nie udawało się uniknąć konfliktów. Sprzeczki powstawały zupełnie bez powodu. Mężowi nie podobało się jedzenie, denerwował się, że czegoś nie może znaleźć. Lub irytował go niedbały wygląd żony lub hałaśliwe zachowanie córki. Coraz częściej i częściej małżonkowie wdawali się w przepychanki. I zawsze Fiodor okazywał się mieć rację. Żona ustępowała, bo nie chciała, żeby córka to wszystko widziała. Męża wciągało to coraz głębiej. Nie widział wyjścia z takiego życia i zalewał swoje niezadowolenie alkoholem. W żonie teraz widział przeszkodę i same problemy.
Dlatego Oksana słyszała w swoim kierunku tylko nieprzyjemne rzeczy. Zrozumiawszy, że sama sobie z tym nie poradzi, zadzwoniła do teściowej. Młoda kobieta miała nadzieję, że Alla Wasiliewna jakoś wpłynie na syna, powiedziała jej, że Fiodor de facto się upija. Ale zamiast coś zrobić, teściowa zwróciła się do synowej, oświadczając, że to Oksana jest winna wszystkiemu. To ona doprowadziła jej syna do takiego stanu. Wcześniej Fiedia nie miał skłonności do alkoholu, a teraz się do niego przyzwyczaił. Z czego by to mu tak się zachowywać? Nie zastanawiała się? Złośliwie zapytała teściowa. A jeśli nie rozumiesz, to ja ci otworzę oczy. To ty zmusłaś Fedię do wlęzienia w hipotekę. Nie podobało ci się spokojne życie u mnie. A przecież dobrze żyliśmy. Nie, chciałaś niezależności. Teraz sama sobie radź. Oksana była w szoku. Usłyszała od teścia jeszcze więcej szaleństwa niż od niego samego. Zrozpaczona rzuciła słuchawkę i rozpłakała się. Oczywiście po tym nie miała ochoty rozmawiać z Allą Wasiliewną. I z mężem też postanowiła nie rozmawiać. Tak przez tydzień żyli bez awantur. Ale ignorując się nawzajem. Na co liczyła Oksana, nie wiedziała. Trudno było zrozumieć, co można zrobić w tej sytuacji. Tylko przypominała sobie, że kiedyś kochali się i byli pewni, że będą razem szczęśliwi. Pewnie liczyli, że to jeszcze można odzyskać. Ale pewnego dnia wróciła po spacerze z dzieckiem do domu i zobaczyła, że Fiodor zmienia wkładkę zamka, a w korytarzu stoją torby z jej rzeczami. Na pytanie żony odpowiedział, że jest zmęczony i nie widzi przyszłości dla ich rodziny. Nie zamierzał harować w pracy, podczas gdy żona nic nie robi. Oksana zażądała, aby ją wpuścili do mieszkania. Mąż najpierw odmówił, a potem teściowa krzyknęła na niego, żeby ją w końcu wpuścił. Niech sama swoje rzeczy pakuje. Krzyknęła, teściowa biegała po mieszkaniu, zbierając rzeczy synowej i złośliwie zauważała, że jej synowi dawno powinno się wyrzucić tę leniuchę. Ale Wasiliewna zaczęła obrażać Oksanę i na nią krzyczeć. Oskarżała ją, że siedzi na karku biednego Fiedii i powiedziała, że lepiej byłoby jej mieszkać u swoich rodziców. Nikt nigdy wcześniej nie wyprowadzał Oksany z równowagi w taki sposób. Skąd wzięła na to siły, nie wiadomo, ale wypchnęła teściową za drzwi. Na szczęście mąż nie miał rąk z właściwego miejsca i w żaden sposób nie mógł wymienić zamka. Chociaż żona była strasznie wściekła i gotowa była wszystko zniszczyć. To widząc złośliwą twarz męża, zrozumiała, że pozostawanie tu jest niebezpieczne. Jak śmiesz podnosić rękę na moją matkę, ryknął Fiodor i zaczął wyma pięściami. Nigdy wcześniej nie bił żony, ale w takim stanie, biorąc pod uwagę, że był pijany, mógł zrobić wszystko. Dlatego Oksana szybko zebrała rzeczy dziecka i wyjechała do rodziców. Dalej nie widziała sensu ratowania tej rodziny. Nie zwlekała i złożyła pozew o rozwód i podział majątku.
Na rozprawę sądową mąż przyprowadził swoją matkę. Ale Wasiliewna zaczęła obrzucać synową błotem, opowiadając, że ta tylko wykorzystywała swojego męża i nigdy nie chciała pracować. I wyszła za mąż tylko dlatego, że zaszła w ciążę. Zmusiła biednego Fedię do tego ze względu na dziecko. Teściowa dowodziła, że mieszkanie powinno przypaść tylko jej synowi. I będzie to rekompensata za to, że utrzymywał żonę, ale sąd nie wziął pod uwagę jej słabych argumentów i mieszkanie podzielono porówno. Oprócz tego zasądzono alimenty. Z miłości nawet śladu nie pozostało. Ojciec nie interesował się córką, a alimenty udało się wyegzekwować tylko przy pomocy komorników. Ci ludzie dokonują cudów. Były mąż przez kilka miesięcy uchylał się od płacenia alimentów, a teraz dwadzieścia pięć procent jego pensji jest automatycznie potrącane. Teraz Oksana nie wierzy w miłość od pierwszego wejrzenia. Uważa, że to było zmącenie zmysłów i adrenalinowy stan, które ją oślepiły. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału kliknięciem w lubię to. Dla mnie to bardzo ważne. Do następnego spotkania.